Hejka, z tej strony Yuka, witam Was w kolejnym odcinku z Needy Girl Overdose. W dzisiejszym odcinku postaram się zrobić aż 5 zakończeń. Nie wiem, czy nam się uda czasowo, ale postaram się. Pierwsze zakończenie będzie z tym, że będziemy potrzebowali miliona obserwujących, ale też będziemy musieli mieć przywiązanie plus czarne myśli na 80. Tak sobie zaglądam na kartkę, bo sobie wszystko rozpisałam. I trzeba uważać, żeby właśnie stres nie doleciał do 120. I trzeba włączyć streama świętującego milion obserwujących. I wtedy nam się ma odpalić zakończenie Do You Love Me. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Ja się po prostu postaram teraz szybko nabić jej przywiązanie, nabić jej czarne myśli. No i zobaczymy się, jak już uda mi się to nabić. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Hejka, jestem. W ogóle na samym początku zapomniałam Wam wspomnieć, że byłabym wdzięczna za subskrypcję, za lajka i za komentarz. Ale wracając, udało mi się nabić milion. Mamy przywiązanie 92 i czarne myśli 87. I ona ma zbyt, nie wiem jak to nazwać, dziwną twarz. Takie a la Yandere. Więc tak, dziennik w ogóle. Tak. Chyba napisała to samo, ale nie jestem pewna. Najwyżej macie, żeby sobie przeczytać. Oj, nie, to nie tak chciałam. I teraz tak. Czekamy, aż będzie stream. Włączamy streama ze świętowania i zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że rzeczywiście już nam zaliczy jako zakończenie. W sumie możemy zrobić coś takiego.
No dobra, mówię co czuję. Dobra, ma to w miarę wyrównane, więc hej, nie śpi? Nie śpię. Masz. Lepiej? No, zadowolona, zadowolona. To co? No obejrzyj se film. W ogóle dojechałam do zerowego stresu jakimś cudem. No i co? Lecimy ze streamem. Ktokolwiek otworzyłby salon, w którym nie ma tych głupich pogawędek, zgarnąłby tyle kasy, mówię ci. Internetowy anioł. Wśród internetowego pandemonium nagle rozbłysł promyk niosący nadzieję. Ale dobra, pytanie następujące. Czy ona mówi to samo? Chyba tak, mówi to samo. Więc nie będę tego czytać. Zobaczymy, czy rzeczywiście coś się wydarzy. No bo z tego, co widzę, to wykonałam to, co powinnam. Więc powinno się wyłączyć zakończenie. Mam taką nadzieję. No z tego, co widzę, to mówi dalej to samo, co poprzednio. Chyba że musimy dobić do 30 dnia. No to trochę inna sytuacja. No jak będzie trzeba dobić do 30 dnia, no to wtedy po prostu znowu zobaczymy się za chwilkę. Wytrwaliście ze mną do samego końca, więc nie będę was zanudzać długim postem. A to już było chyba. Czekaj do jutra. Oho. Aha, nic się nie zmieniło. No to chyba trzeba dojechać do ostatniego dnia. Więc jak coś się będzie działo, to na pewno wznowię nagrywanie, a tak to do zobaczenia za chwilę. Sorry, przez chwilę nie widzicie, teraz widzicie. <laughs> Co chciałam pokazać? Chciałam wam pokazać ciekawą rzecz. To jest taka mini rzecz, po prostu zmiana trochę w Amę, przez co się związana z przywiązaniem i czarnymi myślami, plus jej miną. Jak wychodzimy gdzieś na jakiś, nie wiem, wypad, nie wiem, pójdziemy sobie do, nie wiem, do parku sobie pójdziemy. Spójrzcie, jak ona będzie szła.
Ona ma tak creepy twarz. I nagle zaraz zmieni. O, już zmieniła. Ma tak creepy twarz. Szła normalnie jak zombie i no po prostu wpadłam tutaj na chwilę, żeby wam to pokazać. Taka mała ciekawostka, jak właśnie ona jest w takim stanie. No, więc do zobaczenia za chwilę, jak już będzie 30 dzień, bo upewniłam się i tak, trzeba dobić 30 dnia, żeby odpaliło nam się zakończenie, więc do zobaczenia za chwilę. Okej, wiem, że mieliśmy widzieć się 30 dnia, ale ciekawa sprawa. Chciałam kliknąć sobie leki i nagle Ame sama powiedziała nie. Nie wiem czemu, nie wiem czym to jest spowodowane, ale po prostu kliknęłam, a ona nagle mi zaszarzyła to okienko i powiedziała nie, więc okej. No, więc też na chwilę tylko przyszłam do Was, żeby Wam to pokazać. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już na 30 dniu. Mija 30 dzień, udało nam się zdobyć 1 milion. Nie było czasu na nudy, dzięki tobie wiele przeżyłam, ale Anielce to nie wystarczy, ciągle nie powiedziała ostatniego słowa. O Boże jedyny. A jak zabawnie cały świat kręci się w kółko, a ja z nim jestem teraz taka szczęśliwa. Gwiazdy na niebie są takie jasne i błyszczące, zupełnie jakby istniały wyłącznie, by mnie oświetlać. Błogosławię internetowego anioła za to, że zstąpił dla wszystkich do rzeczywistości. Zgadnijcie, gdzie wasz aniołek się dziś wybiera. Da wam małą podpowiedź, jest tam bardzo wesoło. Boże jedyny. O, dziś streamuję na świeżym powietrzu, wbijajcie. Dobra, i co teraz? Ujeżdżam najbardziej urocze koniki razem z Pi. Co? Dobra. Z jakimś Pi, prawda, nikogo tam nie widzę, ale chyba sobie żartowała. Okej. Jezu, się wystraszyłam tych kolumn. <laughs> Planowałam strzelić moje selfie na rollercoasterze, ale pani z obsługi wytłumaczyła mi, że to niebezpieczne. Jako grzeczny aniołek od razu się posłuchałam. Wy również pamiętajcie, by unikać niepotrzebnego ryzyka. Jezu, ale tych kolumn to się wystraszyłam. Mała pauza z Pi. Dodatkowo chcę podziękować za to, że ciągle przychodzicie mnie zobaczyć. Kurde, daj mi co przeczytać. Zaraz dojdę do nieba. To blunt. Naprawdę mnie kochacie, co? Jestem przeszczęśliwa. Jezu, co się dzieje? Wsiadłam do diabelskiego młynu. O.
O! Dotarcie tak daleko było świetną zabawą. Jestem mega szczęśliwa, że mogę być otoczona milionem duszyczek. Myślę, że raczej na początku filmiku, ale to nie wystarczy. Chcę poczuć się jeszcze i jeszcze lepiej. Na początku filmiku dam ostrzeżenie o epilepsji. Mam do Was jedno ostatnie życzenie. Nie zapomnijcie nigdy dzisiejszej nocy. Ja też nigdy jej nie zapomnę. Ach, jestem taka szczęśliwa. Ku niebu. Okej. Uważaj, by nie przedawkować emocji. Okej. To tyle? No i do you love me? Czyli jedno zakończenie mamy odhaczone. Fajnie. No dobra. O! A, bo mi się chyba foldery już wszystkie skończyły, przez co już mi nie dało opcji otwarcia folderów. Okej, okej. Ale to w sensie myślałam, że coś się, kurde, wydarzy, ale jednak nie było to złe zakończenie. Zostało nam 6 zakończeń. O, tu jest znak zapytania. Właśnie, tu, on był tutaj? Nie mam wątpliwości, że szczęście czeka na mnie gdzieś w internecie, to tylko szukając go, równie dobrze mogę pogrążyć się w rozpaczy, ale jeśli tylko by mi się udało, jeśli tylko zostałabym idealną streamerką, czy wtedy mogłabym z ulgą w głosie powiedzieć żegnaj internecie? Zastanawiam się, co by się ze mną stało. Czy byłabym szczęśliwa, szczęśliwsza niż jakakolwiek przyszła ja? Okej. Mam wrażenie, że tego tutaj nie było. Bym to zauważyła. Ale dobra, mamy jedno zakończenie odhaczone, więc teraz polecimy. Polecimy sobie teraz, no trochę to dłużej może zająć, bo zadanie jest takie, że muszę mieć poniżej 500 obserwujących, a mam milion na tym zapisie. Ale jest jedno zakończenie, gdzie tak jakby muszę poczekać, aż Ame coś mi napisze. Ja wtedy powiem OK i powinno się pojawić zakończenie, więc postaram się to zrobić przy okazji nabijania sobie tych 500. No i co? Zobaczymy się za chwilę, bo no, mam 3 zakończenia, które się opierają na tym, żeby mieć poniżej 500 obserwujących, znaczy 500 tysięcy. No i tak i tak muszę to zrobić, więc nie mam innego wyboru teraz, jeśli chodzi o zakończenia, bo resztę zakończeń będą na kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia za chwilę. Jestem. Nie wiem, czy to o to chodzi.
Bo to nie jest węgiel drzewny. Chociaż nie wiem, ale dobra, po prostu powiemy no okej i zobaczymy, co się wydarzy. W następnym życiu też będziemy razem. Aha, że ktoś taki jak ja może spędzić swoje ostatnie chwile przy boku ukochanej What? <laughs> Aha. Aha. <laughs> No to... O Jezu, pozmieniali nazwę, ale nazwa tego zakończenia to jest Blazing Hell, coś takiego. Więc okej. Z tego, co zrozumiałam, to tak naprawdę to nam się nie odpala po prostu, jak mamy czarne myśli powyżej 60, tylko trzeba trafić akurat na ten event, że ona o to spyta. Więc ja po prostu wczytywałam zapis, jak już miałam tam 100 czarnych myśli i wreszcie wyleciało. Oż ty. Ej no, co ty robisz? Żartowałam, tak łatwo ze mną nie pójdzie. Nie jestem silna, ale nie jestem też... No czekaj! Też na tyle słaba, by się podawać, aha, i coś dziwko. Uff, od razu mi lepiej, że gdy odwaliłam coś głupiego, dajmy z siebie wszystko, ale to już nie dzisiaj, padam ze zmęczenia, do jutra. Okej. Czekaj do jutra. To tak powinno wyglądać. Patrz, jak suby wystrzeliły. Dobra, ja nie wiem, co się wydarzyło. Okej. Dobra, to było dziwne. To było dziwne. Więc tak, zrobimy teraz w ten sposób, że ja sobie odhaczę, że sobie zrobiliśmy Blazing Hell i skoro mamy już 400 tysięcy i jesteśmy bardzo blisko 30 dnia, to zrobimy teraz zakończenie, jak mam przywiązanie 45, a czarnych myśli 98, to poniżej. Bo ja tu mam strasznie tak rozpisane, że o, w jednym zakończeniu musi być poniżej, a w innym powyżej i muszę się zastanowić, Chyba czwórkę można zrobić. To się, bo ja sobie ponumerowałam. Wtedy musimy mieć powyżej 60 i przywiązania, i czarnych myśli. No i poniżej 500 obserwujących. Więc no, do zobaczenia. Jakby ktoś wiedział, o co chodzi, dlaczego nagle znowu wróciliśmy do gry i nagle ona mi na cały ekran wyskoczyła, to dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia za chwilę. Hej, przyszłam tak na chwilę, bo sobie wpisałam w internet, co to jest brykiet. Tak, wiem, niektórych słów mogę nie kojarzyć. I to rzeczywiście jest coś z drzewem. Zaraz. Brykiet drzewny. I to rzeczywiście o to chodziło. Coś ala węgiel chyba? Coś takiego. Więc dla osób, które się wkurzały, że nie wiedziałam, co to jest brykiet, to przepraszam, ale też jestem człowiekiem i mogę nie znać niektórych słów. Zwłaszcza, że się w moim otoczeniu ich nie używało, więc tak przyszłam tylko wyjaśnić, że już wiem, że to właśnie o to chodziło w tym zakończeniu, że rzeczywiście o to drzewo pytała. No, więc do zobaczenia za chwilkę. Uwaga, moi drodzy, właśnie nadchodzi ostatni dzień. Zobaczymy, co się wydarzy. I jak widzicie, udało mi się dobić 97,97. I zobaczmy, co się stanie. Właśnie zleciał miesiąc. Dużo się działo, co nie? Chociaż nie jestem tak popularna, jak zakładałam, to przynajmniej mam z tobą mnóstwo dobrych wspomnień. No więc... Hej, kochasz mnie, prawda? Bardzo cię kocham. Mam dość tych banałów. Pamiętasz, gdzie była nasza pierwsza randka? Szpital. <laughs> Nie wiem, dam to. Ile razy już się z tobą pieprzyłam w tym mieszkaniu? O, to można jeszcze tu odpowiadać dobrze albo źle. Kurde, szczerze mówiąc... Założę, że 4. Źle, źle, źle. A chcę odpowiedzieć, kurczę, dobrze. Może 5 razy. Źle, źle, źle. Ale odpowiedziałam na dobrze na pierwsze. Muszę sobie zapamiętać. Tak wiem, jesteś zła. Coś jeszcze? Jak możesz nie pamiętać? W ogóle ci na mnie nie zależy. No jak nie?
I nie pisz, że jest inaczej, już mnie nie oszukasz. Nie chcę cię już znać, znikaj z mojego życia. Aha. Jezu. Boże, wystraszyłam się. Ja pierdzielę, Needy Girl Overdose. Okej. No, się wystraszyłam, nie na żarty. Się wystraszyłam, kurczę. Ale szczerze mówiąc, ja bym chciała spróbować odpowiedzieć jej na pytania poprawnie, więc zaraz się zobaczymy. Ja sobie wczytam zapis i postaram się odpowiedzieć poprawnie na te pytania, chyba że się nie da. No to trudno, ale jestem ciekawa, czy jednak będę miała taką opcję, żeby odpowiedzieć wszystko poprawnie i czy, nie wiem, może da mi to jakieś nowe zakończenie, czy coś, nie wiem, zobaczymy. Tak więc do zobaczenia za chwilę. No przy tym pytaniu, gdzie zwaliłam. No, więc... Dobra, moi drodzy, coś się pozmieniało. Teraz nagle wleciały te czerwone linie. Wcześniej dałam 4 razy, to dam 5. O Jezu, źle. Dobra, to zobaczymy się za chwilę, <laughs> jak wreszcie uda mi się dobrze odpowiedzieć. Jestem z powrotem i niestety tam się nie da poprawnie odpowiedzieć. Przeklikałam wszystkie odpowiedzi i mówiła, że źle. Więc będziemy przechodzić do kolejnego zakończenia i tym razem zrobimy tak, żeby wskaźnik przywiązania i czarnych myśli były poniżej 60. No, więc do zobaczenia za chwilę, jak już to zrobię. Uwaga, moi drodzy, <clears throat> idziemy spać do jutra i zobaczmy, co się wydarzy. Przez cały miesiąc wypróbowałam sobie żyły i tylko tyle osiągnęłam. Całe gówno, czuję się jak idiotka. Hej, tu wasz internetowy anioł, haha, chyba internetowy błazen. Kurwa, co teraz zrobimy? To koniec, stanowczo za późno. Nie ma sensu tego ciągnąć, chujowa ze mnie streamerka i tyle. A co do ciebie, umiesz jedynie gadać, zero z ciebie pożytku. Możesz iść do diabła. Gdzie ona poszła? Wszystko moje wysiłki poszły się jebać, to koniec. Zastanawiam się, tylko czyja to wina. Przepraszam was, naprawdę internetowy anioł stracił swoje skrzydła i to wszystko przez was. Wow.
Okej, zablokowała nas. Użytkownik AME nie istnieje. Może to tylko gra, ale następnym razem postaraj się... Następnym razem bardziej się postaraj, dobra? Okej. Kolejny ending. Dobrze. Kolejny ending nam się udało odblokować. I w tym odcinku to będzie już na tyle, bo i tak już <laughs> długo przesiedziałam poza odcinkiem. Mam nadzieję, że nie będziecie źli za to, że po prostu w dzisiejszym odcinku troszeczkę inaczej, jest krótszy. O, że ten odcinek jest trochę krótszy, ale myślę, że to, że teraz będziecie mieli podwójnie odcinki w ciągu tygodnia i z Tomb Raidera, i z Needy Girl, i z MiSide, może trochę będzie małą rekompensatą za to, że ten odcinek jest krótszy. No i co? Mam nadzieję, że Wam się ogólnie <laughs> odcinek podobał i do zobaczenia w następnym. Już za 2 dni. 2 dni? Chyba za 2 dni. No, ten odcinek widzicie we wtorek, a następny będzie tak jak zawsze w czwartek. Tak więc do zobaczenia i pa pa!